Hejka, jestem Coco, witam w kolejnym odcinku z cudownym smokiem Spyro. W poprzednim odcinku graliśmy Speedway i level Wyschnięty Kanion. Także lecimy z kolejnym levelem. Mamy miasto na klifie, twierdza Luźnego i pamiętam, że gdzieś tutaj na dole był jeszcze jeden chyba level. A tutaj. Lodowe pieczary. No w sumie może sobie wejdźmy tutaj? Skoro jesteśmy tutaj. I jeszcze został nam Speedway, nocny szlak. Tamten nazywał się Słoneczny Szlak, ten się nazywa Nocny. Myślę, że to jest właśnie ten Speedway. Ale ładne to było. To było... Ale ładnie! Okej. To jest chyba level faworyt. To wygląda... Jejku, to wygląda ślicznie! To wygląda ślicznie! Mogłabym sobie to ustawić na tapetę. Mam nadzieję, że jest to dla was ciekawe dla oglądania. Może też nie tak ciekawe, ale relaksujące, tak jak dla mnie. Nawet nie wiecie, jak przyjemnie mi się kręci Spyro. Naprawdę, grając Spyro, ja mam taki chill, że mogłabym wręcz zasnąć. Dzień dobry!
Drobna rada na przyszłość. Zanim zaczniesz szarżować na większych rywali, <laughs> poczekaj, aż podrośniesz do moich rozmiarów.
Że tak powiem, nie. Nikt nie jest mi straszny. Spyro to jest odważny smok. Jakby ja sama lubię oglądać, jak ktoś gra w Spyro, w sensie na przykład ja przeważnie nie oglądam telewizji, jak sprzątam albo, no nie wiem, robię jeść, cokolwiek, to zawsze mi leci w tle YouTube. Przeważnie są to gry i przeważnie są to klasyki. Bardzo często właśnie nawet tą grą jest Spyro. Najczęściej no to chyba nie jest szok, że powiem, że jest to Crash, bo ja mam obsesję na punkcie Crasha. Ale Spyro też bardzo często mi leci gdzieś tam w tle. To jest naprawdę bardzo relaksująca gra. Todor!
Psst, Spyro! Masz przed sobą kilka dużych, opancerzonych gnorków. W takim stroju w lodowej jaskini poczują się jak na ślizgawce.
Oki!
Co tutaj? Co tutaj jest? Co tutaj jest? Mogę tego diamenta? Nie mogę tego diamenta. Nie wiem, dla mnie Spyro to jest taki must play, jak masz konsolę. Chociaż Spyro chyba nawet można grać na komputerze teraz. Crasha w sumie chyba też. Nie wiem. Dzień dobry! A nie, ty masz tą zbroję. O, współczuję ci. Czy ja muszę zabić nietoperzyka? Przepraszam. Wolę jednak mieć złotego Sparksa. Siup! Nie rzucaj we mnie śnieżką. Okej. Jest przepaść, okej. O, życie! Andor!
Dziękuję za uwolnienie.
Oho, chyba już nie mają zbytnio co do mnie mówić. Już coraz krótsze to, co mówią. <laughs> A, tu jest ślicznie. Ktoś tu... Co ty rzucasz we mnie śnieżką, tak? Nie ma tak, nie ma tak. Są dwie drogi i ja znowu mam dylemat, gdzie najpierw iść. Może... O, widzę portal do domu. Może najpierw pójdę tutaj. Nie podlatuj do mnie, bo cię nie potrzebuję. Nie chcę cię zabijać bez powodu. Uuu! No dobra, pójdę tutaj teraz. Chociaż... Ha! Nara! A czy spadłeś sobie do wody? Nie tak źle, co wtedy. W tą głęboką przepaść. Chodź tu! Up! Up! Okej, nie wiem po co dmuchnęłam w niego jeszcze ogniem, skoro tak czy siak by to nic nie dało. To nie jest woda. Co chwilę gdzieś coś zostawiam. Nie mogę się zdecydować, gdzie iść.
Zdobyłam trofeum. Nie wiem, czy brać tego nietoperza? Nie. Czemu on koło mnie lata? On nie chce żyć chyba. On się prosi, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Przestań koło mnie latać! No, nie wiem, one czują, one widzą, że Sparks jest niebieski i chcą mi pomóc, poświęcając swoje życie. Jesteście bohaterami, moje nietoperze. Pobudka!
Świetnie się spisałeś, Spyro. Niektóre smoki twierdziły, że nie jesteś gotowy, ale wiedziałem, że się mylą.
Pewnie, że jestem gotów. Ale na co?
Fajny smok, fajny. Gdzie teraz? Mam się po prostu wrócić, czy... Nie, bo tutaj coś zostawiłam? Nie, to jest... Ja tutaj nie byłam jeszcze. Tam coś zostawiłam, no ale dobra, tam się tak czy siak wrócę. Jest... Portal do domu. O, tu jest portal do domu. Życie kolejne! Nie, trochę drażni mnie fakt, że jak biorę życie, to Spark się nie uzdrawia. W dwójce i trójce się odnawiał do złota. No ale to w sumie były motylki, tu są jakieś figurki. Też takim co innego w sumie. Kolejny smoczek.
O, dzięki, że mnie uwolniłeś, Spyro. Co to ja chciałem?
To ja chciałem i odleciał. No właśnie, tu coś mi się świeci, więc pójdę. Wzięłam tego diamenta, czy nie? Mam nadzieję, że mi tam nie spadł w dół. Nie, chyba wzięłam. Dobrze. O, tu jest klucz, tu jest klucz, tu jest klucz. Tu chcę wejść, tu chcę wejść. Jak mogę tam wejść? O! Tu mogę. Tu mogę lecieć. To lecisz, błagam! Dobrze. I ta skrzynka na klucz chyba była tam właśnie, na tych schodkach, do których nie dosięgam.
A tutaj? Jak tam mogę wejść? No nie, nie ma mowy. Ale nie! Jak ja mogę być taka ślepa? Ja powinnam nosić okulary. Także to może się zgadzać. Wszystkie diamenty, błagam. Wszystkie diamenty, błagam. Nie wszystkie diamenty. To rozglądamy się po całej mapce za diamentami. Gdzie mnie nie było, gdzie mnie nie było, co ominęłam? O, tam są, jest pełno żyć. Aha. Ja chcę tam wejść. Ja chcę się tam dostać. Są jakieś może tajne przejścia? O! Diamencik. Dwójeczka. Okej. Pojedyncze diamenty są najgorsze. O, tam też? Nic nie widzę. Kurde, serio, nie wiem, gdzie są te diamenty. I te życia też się powinnam zebrać. One teoretycznie nie wchodzą w te 100%, no bo to tylko życie, ale nie popuszczę. Muszę je wziąć też. Na górze no nie ma tych diamentów. Tak czy siak was zbiorę. Nie wiem jeszcze jak, ale was zbiorę. Wszystko to wszystko. Próbuję obczaić, który to jest najwyższy punkt tutaj. Tu jest wieżyczka, a tu nie jest wieżyczka ta z początku levelu? Gdzieś? Wrócę na początek. Nie! Uff. Okej, stąd widzę, że z tego punktu na początku levelu mogłabym spróbować dolecieć do tych żyć tam dalej. Nie mogę znaleźć tych diamentów, które gdzieś zgubiłam. Kręcę się tam i z powrotem i nie mogę ich znaleźć. Bez diamentów nie wyjdę z levelu. Próbuję zdobyć życia. Mam nadzieję, że dolecimy normalnie. Jest! Woohoo! No fajnie z tymi życiami, ale <laughs> dajcie mi diamenty, please! Obeszłam wszystko i patrzyłam na chyba każdy zakamarek. Czyli te diamenty jednak mogę wziąć?
To jest tak krótki level, tak szybko można było go przejść, a ja łażę jak nienormalna po całej planszy i tych diamentów nie mogłam znaleźć. O, tam są jeszcze. Okej. I to chyba będą ostatnie, bo obejrzałam całą mapkę i nigdzie nie ma diamentów, także to są chyba... Proszę? Nie chcę nawet mówić, ile zajęło mi szukanie tych diamentów. I ogólnie przez to coś czuję się mega głupio. Jak ja mogłam je po prostu tak sobie ignorować? Znaczy, nie, dmuchałam, ale zaczęłam, że nic się nie da, to je zostawiłam w spokoju. Naprawdę, to... I feel so dumb. Ta, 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 ta. Dobra, zagramy sobie w jeszcze jeden level. Seczko na klifie? Może być to. O, ja mogę nim kierować, jak on lata. Wow. Co to było? Jakiś był kinda glitch czy coś? Bo to wyglądało dziwnie. To wyglądało dziwnie. Hello? Spoko. Ale tamten level naprawdę był przepiękny. Szkoda właśnie, że był taki krótki. A kuku. A co tutaj się gotuje? Mogę to jakoś... Coś chyba głupiego z tym mogę zrobić, nie? Że dostałabym za to trofeum. Nie? Jesteście tego pewni? Na pewno. Kaktus. Coś z kaktusem będzie. Chciałabym jak najostrożniej patrzeć, rozglądać się. Chyba łaziłam pół godziny po te diamenty w tamtym levelu i nie chciałabym, żeby ten też tyle mi zajął. Tyle. Co to jest? Tutaj diamenty. Bam, bam! O, tyryryryry. Lubię bardzo tyryryryry. Tam się na górę wchodzi. Dobrze, to tu zaraz wszystko się ogarnia. O! Może najpierw ich wszystkich zabiję. No dobra, wezmę smoka. Halo?
Halo, halo!
Jakim cudem smok może spopielić metalową zbroję?
Pamiętaj, Spyro, płomienie nie zaszkodzą zbroi, ale szarża i twoje rogi powinny zrobić swoje.
Tak, już to wiemy. O, tyryryryry. Ej, co jesteś taki szybki? O, aż mi się w głowie kręci, jak patrzę na ekran. A, zaraz mi się niedobrze zrobi. Jas! Dawaj jajko, dawaj jajko, dawaj jajko! Diamenty, diamenty, diamenty! Diamenty! A! Nie, nie otworzą się. Tutaj wszystko wzięłam. Na dole wszystko chyba. To teraz pójdźmy sobie na górę. Mhm. O, a co to za... A. O! No tak. Takie coś było też w innych częściach. O, tu mogę wejść, tu mogę wejść, tu mogę wejść. Mhm. Idę do was! Idę do was! Hello! Albo mi się przewidziało, albo kociołek wywalił mi diamenta. Wydawało mi się. Albo to był diament od tego potworka. Dobra, zapamiętać. Jak nie będę mogła znowu znaleźć diamentów, to podchodzić do kociołków. Kociołek wypluł diamenta. Ale on chyba pluje diamenty, jak po prostu zabije tego potworka. Że tak to działa. Up, up. Tak, te kociołki plują diamentami, jak je zabiję. Dobrze. Enzo!
Ej, co jest po drugiej stronie rzeki?
Poszybuj tam, to się przekonasz.
Po drugiej stronie rzeki, a tam.
Dobra, tutaj jest portal do domu. Doleć, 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 doleć! Jest! Okej, teraz będziemy tam lecieć. Idziemy sobie do tego, co nam się tutaj pojawiło. Weźmiemy sobie życie. Siup! Oj, my chyba nie dolecimy. A nie, my nie dolecimy. Okej, dolecimy, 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 dolecimy. Lecisz do mnie? Oj, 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 oj. Ty! Leć! Nie proście mnie tak jak nietoperze, nie proście mnie o to. Lecisz? Nie, myślałam, że się szykuję. Najpierw diamenty. Póki to widzę. Co to? Bariera, okej, okej, okej. Wrócę tam. A! Usmażone pióra. Dajcie mi motyla, bo ja potem nie chcę zabijać króliczków u siebie. Sparks! Możesz wziąć motyla łaskawie? Widzę, że ja go tutaj muszę bardzo pilnować, żeby on to brał. Marko uratowany.
Dotarłeś do najwyższego punktu miasta na klifie. Stąd możesz się dostać dosłownie wszędzie. Na twoim miejscu skorzystałbym z wiru.
Tutaj też się wir pojawi? A, pojawił się. Okej. Mam nadzieję, że wzięliśmy tutaj wszystko. Teraz musimy skoczyć na górę tutaj. I to są ostatnie. To są ostatnie. To muszą być ostatnie. Nienawidzę tego. Nienawidzę. 40? Coś mi się wydaje, że ja jednak tam je pominęłam. Może wrócę tam.
Przejrzałam znowu każdy zakamarek. Każdy zakamarek. I ich nie ma. Coś czerwonego widziałam chyba. Okej, fajnie, ale tak czy siak brakuje mi dalej diamentów. Naprawdę, jeśli chodzi o tą część, to jedyny problem, jaki możesz mieć, to znalezienie diamentów. To ja w takim razie z powrotem wracam i dmucham wszystkie kociołki. Dobra, to jest pierwszy kociołek. Daj mi diamenta! A ten? Oj, przepraszam. Dostałam za ciebie życie. Daj diament! Brakuje mi jeszcze chyba jednego. Jednego zielonego. Świetnie. Rozładowuje mi się pad. Ten na górze musi być kociołkiem, który mi wypluje tego diamenta. Jest ostatnim kociołkiem, a nie, to są dwa. Daj. Jest! Dziękuję, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Pa, pa. Ta część ma dobrze schowane diamenty. Jakby nie pamiętam, żebym w dwójce czy w trójce miała jakieś takie większe problemy. Zresztą w trójce? W trójce Sparx ma nawet umiejętność, że po prostu on pokazuje, gdzie coś zostawiłaś. Zostawiłeś. Jeśli się przejdzie level ze Sparksem, wtedy właśnie utrzymuje taką umiejętność. Dobra, ja się tutaj schowam, żeby nikt mnie tutaj nie atakował. Czy ty chcesz mnie zaatakować? Chcesz mnie zaatakować. I spokojnie się z wami pożegnam. Jeśli odcinek się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a filmy będą pojawiać się częściej. Zapraszam na mój kanał taneczny, moje social media i widzimy się w kolejnym odcinku.